Jeśli rozkleję się podczas tego filmu, to wybaczcie, ale ta, targają mną silne e, emocje. Po prostu zostały przekazane mi bardzo przykre informacje dotyczące mojej nauczycielki, ponieważ tak jak już niedawno Wam mówiłam, że e, moja sensei wyszła ze szpitala i byłyśmy umówione na obiad po majówce, no to niestety do tego obiadu już nigdy nie dojdzie, ponieważ moja sensei właśnie odeszła na drugą stronę i niedawno był pogrzeb. Dzisiaj została mi przekazana informacja na zajęciach właśnie w Shimizu, ponieważ nie było mnie dwa tygodnie właśnie w szkole. Bo w zeszłym tygodniu miałam dentystę i musiałam iść do pracy. Była ta majówka. No i niestety tak się stało, że moja nauczycielka, kiedy wróciła do domu, to ten stan jej zdrowia się z automatu pogorszył. No i niestety już jej nie ma po prostu tutaj między nami, więc nie będę miała szansy się już z nią właśnie spotkać. A dzięki tej pani jestem wdzięczna za to, że jestem w stanie komunikować się i być trzyjęzyczna tutaj w Japonii. I też dzisiaj właśnie chciałabym Wam opowiedzieć mniej więcej, jak to wygląda w naszej rodzinie. Ja od razu mówię, że to nie są żadne reguły, to nie są jakieś żadne zasady, do których ja się stosuję. Ja bardzo dużo rzeczy robię tutaj właśnie na czuja i po prostu chciałabym Wam opowiedzieć mniej więcej, jak to jest i jak działa to u nas właśnie tutaj w naszym domu. Ostatnio pojawiało się bardzo dużo pytań właśnie na ten temat, w jaki sposób my w ogóle ze sobą działamy, i też mam <laughs> świadomość tego, że po ostatnim filmie, kiedy pojechaliśmy do parku, nie wiem, czy może część ludzi czuła się bardziej zszokowana, przerażona, czy może w jakiś inny sposób, że my jesteśmy w stanie się przełączać między trzema językami. Ktoś do kogoś mówi, jeden odpowiada w języku polskim, drugi odmawia, e, odpowiada w języku angielskim, a jak przychodzi trzecia osoba, to jeszcze ktoś mówi w ogóle w języku japońskim i jesteśmy jakby w stanie się przełączać między tymi językami. To nie są żadne zasady, to nie są żadne reguły, do których ja się jakoś tam stosuję, czy coś w tym stylu. Ja w większości przypadków po prostu robię to, co czuję i tak jak uważam. I powiem Wam, że jeśli chodzi o mnie i Take, my od początku rozmawialiśmy ze sobą w języku angielskim. Potem, kiedy zaczęłam uczyć się języka japońskiego właśnie z moją nauczycielką, to próbowałam kilka razy przebić się przez tą ścianę tego wstydu, żeby mówić do, do Take w języku japońskim, ale nawet jak udało mi się w miarę ją przejść, E, no to e, okazało się, że język japoński nie jest w stanie do końca pozwolić mi dojść do jakiegokolwiek konsensusu <laughs> rozmowy i e, bardzo często muszę mówić coś naokoło e, i wiele, i bardzo często miałam takie wrażenie, że jest wiele niedomówień, gdzie w języku angielskim jakby nie mam takiego właśnie e, problemu. Nie wiem, czy to jest przez to, że jeszcze nie mam takiej wiedzy, jeśli chodzi o język japoński, czy faktycznie to jest aż taka różnica kulturowa, bo nawet e, kiedy widzę na jakichś takich e, instagramowych kontach, gdzie uczą e, gramatyki e, lub podają właśnie jakieś językowe ciekawostki i chcę użyć danego przykładu, na przykład dla Take, to Take dość często mówi, e, że brzmi bardzo niegrzecznie, a e, wręcz e, chamsko i nawet jeśli nie mam tego na celu, nie mam tego na myśli, to po prostu on mówi, że w jakiś sposób mogłabym e, urazić Japończyka tylko dlatego, że mówię coś po prostu zgodnie z e, prawdą. E, I nie wiem właśnie do końca, czy to faktycznie tak jest, czy Take jest aż taki ostrożny e, w słowach, ale właśnie między nami łatwiej jest mi się dogadać w języku angielskim. Jeśli chodzi o język japoński, on bardzo dobrze rozumie, o co mi chodzi, e, ale czasami mówi, że lepiej, żebym nie powiedziała tak do kogoś, e, no bo ponieważ ktoś może poczuć się urażony albo właśnie zwrócić mi uwagę, że jestem mm, chamem, coś w tym stylu. Jeśli chodzi o Tomo, to ja do Tomo mówię po polsku, a Take mówi do Tomo w języku japońskim, czyli korzystamy z zasady e, O P O L, One Parent, One Language, e, gdzie po prostu jeden rodzic mówi do dziecka w jednym języku, a drugi rodzic mówi po prostu w drugim języku i tak było od samego początku, kiedy Tomo się urodził. Szczerze mówiąc, na początku Take się troszeczkę wstydził mówić do niego w języku japońskim, ponieważ mieszkaliśmy w Wielkiej Brytanii i uważał, że ten język angielski będzie bardziej potrzebny, kiedy Tomo wejdzie na przykład do przedszkola czy do żłobka. Ale e, ja mówiłam takie, że języka angielskiego to i tak się nauczy i się osłucha przez to, że my rozmawiamy ze sobą po angielsku i potem po prostu nauczy się go od, od, od otoczenia, więc byłoby lepiej po prostu skupić się na tych językach, których on po prostu często nie słyszy, a kiedyś w przyszłości będą mu po prostu przydatne. Może, kto wie, może kiedyś Tomo będzie chciał na przykład studiować w Polsce, może będzie chciał zostać w Japonii, nie wiem, ale po prostu chciałam dać Tomo ten wybór i tą szansę i ja mówię też Tomo, że to jest jego supermoc, że on jest w stanie rozumieć w trzech językach i niedługo będzie również w nich mówił, bo Tomo na ten moment na razie nie mówi w języku angielskim, ale jest w stanie przetłumaczyć zdania z języka angielskiego na język polski i na język japoński. To już było testowane kilka razy, nawet właśnie przy moich rodzicach i Tomo jak najbardziej rozumie, o czym ja rozmawiam z Take w domu, bo nawet jak coś mówię do Take i coś mu tłumaczę, to nagle Tomo po prostu przychodzi i się odzywa, tak właśnie, bo tak było, albo ty tak zrobiłeś, i on dokładnie wie po prostu, o czym jest mowa u nas właśnie w mieszkaniu. Nauka języków jest to bardzo długi i złożony proces i mam świadomość tego, że na przykład Tomo język polski jest troszeczkę kaleczony, ale ja jestem tylko jedynym środkiem, który używa języka polskiego w naszym najbliższym otoczeniu. Tutaj nie ma w mieście innych Polaków, przynajmniej ja o nich nie wiem, nie, nie słyszałam. Jestem na różnych grupkach polsko-japońskich Polaków mieszkających w Japonii, ale właśnie większość Polaków albo jest w Osace, albo właśnie jest w Tokio. Gdzieś jakieś pojedyncze osoby są rozsypane po innych prefekturach lub innych miastach i niestety jakby nie mamy szansy, żeby Tomo mógł się na przykład pobawić też z jakimś pół Polakiem, pół Japończykiem tutaj na miejscu, żeby mógł jakby poćwiczyć, poćwiczyć ten swój język. Dlatego w domu naprawdę bardzo ciężko pracujemy nad tym, żeby to, co on już ma teraz, był w stanie utrzymać po prostu do kolejnego momentu, kiedy pojedziemy do Polski, kiedy on będzie słyszał ten polski codziennie, cały czas i będzie mógł po prostu go praktykować. Dlatego zawsze wieczorem staramy się czytać mu książeczki po polsku, bajki też oglądamy po polsku, a kiedy czegoś na przykład nie wie Tomo, jak się coś mówi i na przykład powie mi po japońsku, to ja zawsze powtarzam te same słowa tylko w języku polskim, albo jeśli zwróci się do mnie w języku japońskim, na przykład da mi całe zdanie, to tłumaczę z powrotem je na język polski, żeby wiedział po prostu, które słowo znaczy co, żeby po prostu miał pojęcie i żeby mógł się w stanie osłuchać i znowu jakby poćwiczyć. Czasami go proszę też, żeby powtórzył. Kiedy wiem, że na przykład słowo jest jakieś trudniejsze, to właśnie mówię, żeby troszeczkę poćwiczył razem ze mną i w taki po prostu sposób próbujemy działać. I w ten sposób, że ja rozmawiam cały czas w języku polskim z Tomo, cały czas do niego mówię po polsku od momentu, kiedy Tomo był malutki, to w ten sposób Take zaczął również przyswajać właśnie nasz język.
Z czasem było tego coraz więcej, bo tak coś tam próbował dukać, że on zawsze będzie uczył się języka polskiego, ale szczerze mówiąc najwięcej dało mu to, kiedy właśnie Tomo rósł i ja zaczęłam mówić coraz więcej. Właśnie z nim zaczął słuchać i mojej rozmowy, i rozmowy Tomo. I teraz na przykład takie nie ma żadnego problemu, żeby zrozumieć, co na przykład mówi moja mama, a moja mama nie używa ani języka angielskiego, nie mówi po japońsku, mówi tylko po polsku, więc jest w stanie zrozumieć, co ona mówi. Też próbuje on jakby jej odpowiedzieć. Z mową jest troszeczkę gorzej, ale na pewno bardzo dużo rozumie. I nawet moja siostra wczoraj też, jak z nią rozmawiałam przez telefon, to mówiła, że ona i tak jest pod wrażeniem, że my jesteśmy w stanie się jakby w ten sposób komunikować i że jest u nas taka po prostu mieszanina języków i każdy siebie rozumie bez większego problemu. Z boku to może wyglądać trochę dziwnie, no ale to po prostu tak u nas działa. I ja też jestem zdania, to jest tylko moje zdanie, od razu mówię, że jeśli nasz partner jest obcokrajowcem, to byłoby dobrze znać podstawy jego języka i dobrze by było, żeby ten partner też znał podstawy naszego języka, żeby potem nikt nie czuł się w żaden sposób wykluczony, zwłaszcza kiedy rodzi się dziecko i chcemy, żeby to dziecko rozmawiało w dwóch językach, bo wiem też, że są przypadki, gdzie na przykład partner mówi, że on nie rozumie i że on sobie nie życzy, żeby na przykład mama rozmawiała z dzieckiem w danym języku, tylko żeby używali wszyscy wspólnego języka, no bo ktoś czegoś nie rozumie i na przykład czuje się, że ktoś go obgaduje, gdzie moim zdaniem to jakby nie powinno mieć miejsca, ale to też wydaje mi się, że to powinno być omówione na samym początku, na przykład, nie wiem, ciąży, w jaki sposób będziemy się tutaj komunikować, albo nawet w sumie i przed ciążą, żeby zobaczyć, czy mamy jakby te same zdanie dotyczące wychowania jakby dziecka. Wiadomo, dziecko się rodzi i wychodzą różne rzeczy, każde dziecko jest inne, inaczej się zachowuje. Niektóre przyswajają wiedzę szybciej, niektóre przyswajają wolniej, ale po prostu dobrze jest mieć omówione niektóre właśnie aspekty, jeśli chodzi o wychowywanie dziecka i co mamy zrobić, jeśli chodzi właśnie o języki. I, i ja i tak właśnie się zgadzamy akurat w tym przypadku, że nauka języków jest bardzo ważna i oboje chcieliśmy, żeby właśnie Tomo i mówił w języku polskim, i w języku japońskim, a język angielski po prostu dochodzi dodatkowo. On nie jest jakby zapomniany, ale po prostu nie ma, nie mamy do niego aż takiego spięcia, jeśli chodzi na przykład o język polski, przez to właśnie, że ja jestem tylko jedynym tym takim najbliższym ośrodkiem, który mówi w języku polskim i po prostu muszę się bardziej przykładać do tego i cisnąć Tomo, żeby po prostu nie pozapominał słów, żeby ćwiczył tą swoją mowę, żeby cały czas mógł jakby praktykować właśnie e, ten język. Ale my też mieszkaliśmy w Wielkiej Brytanii i ja jakby nie miałam poczucia aż takiego, żeby uczyć się na przykład języka e, japońskiego. I kiedy już zapadła ta decyzja, że będziemy się przeprowadzać tutaj do Japonii, no to e, ja stwierdziłam, że muszę się nauczyć tego języka, bo nie jestem w stanie sobie wyobrazić tego, że nie będę wiedziała, co się dzieje z moim dzieckiem, czy w szpitalu, czy w szkole, czy w przedszkolu, czy na placu zabaw, czy ktoś będzie zwracał mu uwagę, czy ktoś go będzie zaczepiał, czy ktoś będzie mówił niemiłe rzeczy, czy miłe rzeczy, bez różnicy. Ja muszę mówić w tym języku, muszę mówić w języku lokalnym, bo mieszkamy w takim, a nie w innym państwie. W Anglii mieszkaliśmy, wszyscy mówiliśmy po angielsku, teraz mieszkamy w Japonii i muszę mówić też w języku japońskim. Dlatego właśnie mówię, że jestem bardzo wdzięczna swojej nauczycielce, która przez pięć lat po prostu trzymała nade mną pieczę, a też w wielu po prostu momentach byłam, miałam wrażenie, że siedzę w takiej czarnej dziurze, że nie jestem w stanie się nauczyć, że nie jestem w stanie zrozumieć, że nie wiem, dlaczego coś się skąd bierze, że nie byłam po prostu w stanie się wydostać i kilka razy po prostu siedziałam, miałam takie załamanie, jeśli chodzi o tą naukę, ale moja nauczycielka popychała mnie do przodu, żebym próbowała. Jeśli było trzeba przerobić ten materiał jeszcze kilka razy, tak samo po prostu robiłyśmy tak samo, próbowała odpowiadać na moje pytania, bo czasami moje pytania były naprawdę bardzo ciężkie i bardzo trudne, więc ona czasami też musiała odrabiać zadania e, domowe dla mnie, żeby właśnie mi wyjaśnić, dlaczego się używa języka tak, a nie inaczej. I naprawdę jestem okropnie jej wdzięczna za to, że ona tak mi pomogła, bo nawet patrząc po sytuacji, która miała miejsce w poniedziałek, e, nie wiem, czy bez znajomości języka byłabym w stanie sobie na przykład poradzić w takiej e, sytuacji. A miało miejsce to, że wróciłam z pracy i dostałam telefon i głos nowej wychowawczyni Tomo brzmi dokładnie tak samo jak głos pani, która była w przedszkolu. I przez to, że ja zawsze wracam tak do domu na ostatni moment tuż przed Tomo, to ja na początku nie zrozumiałam, kto i z kim ja rozmawiam, tylko usłyszałam, że Tomo zapomniał rzeczy ze szkoły, a też szkoła i przedszkole jest bardzo obok siebie, więc jest to po drodze, więc e, e, mógłby i zaczepić nawet tą panią, która właśnie pracuje w przedszkolu, żeby zadzwoniło, żeby zadzwonili do mnie, bo mieli mój numer telefonu, bo my jesteśmy cały czas jakby w kontakcie, bo Tomo chodzi tam na dodatkowe zajęcia.
I właśnie przekazała, że Tomo zapomniał rzeczy i się wrócił i będzie troszeczkę później do domu, że wróci później do domu. No i ja pomyślałam, że on może ma za dużo tych klamotów ze szkoły i dlatego potrzebuje pomocy, dlatego może coś zapomniał. Więc stwierdziłam, że wyjdę z domu i po drodze spotkałam pana, który zazwyczaj prowadzi dzieci właśnie do domu z, z flagą i zapytałam się, czy może nie widział Tomo, czy nie wracał razem z nim. Powiedział, że nie, ale jeżeli się go będzie widział, to, to mi od razu przekaże informację, bo on i tak będzie tutaj się kręcił po tej samej ulicy, a ja tą samą ulicą jakby idę i wracam e, do domu, więc jak coś, to będzie trzymał, e, będzie po prostu patrzył. No i doszłam do kolejnego punktu, gdzie spotkałam e, koleżankę Tomo z przedszkola oraz ze szkoły, bo oni chodzą do tej samej akurat klasy. I akurat tak się złożyło, że w parku była też jakaś pani, która znała tą dziewczynkę i tak troszeczkę uchem podsłuchiwała, co ja tam do niej mówię, może sprawdzała, czy przypadkiem jej nie zaczepiam. No ale ogółem pytałam się właśnie, czy nie widziała Tomo i no i ona przekazała mi, że Tomo właśnie wrócił do szkoły, bo zapomniał torby i że na pewno zaraz będzie. Więc ja tylko podziękowałam i poszłam w stronę właśnie tego szkolnego budynku. Weszłam do środka, spotkałam wychowawczynię, ale nie spotkałam Tomo. I właśnie przeprosiłam tą panią, bo powiedziałam, że na początku nie skojarzyłam w ogóle, z kim ja rozmawiam, bo po prostu te głosy są takie podobne. Ona też przeprosiła, bo ona mogłaby powiedzieć, że dzwoni ze szkoły, a nie z przedszkola. Ona tylko tak szybko się przedstawiła i tylko powiedziała właśnie wiadomość dotyczącą Tomo, ale powiedziała, że Tomo wyszedł z panią z żółtą flagą, która też prowadzi dzieci normalnie do domu i że są już w drodze do domu i czy ja ich nie spotkam? No mówię, no, że ogółem nie, ale to znaczy, że muszę się już wracać z powrotem, żeby właśnie zobaczyć, gdzie on jest. Więc od razu zeszłam, wybiegłam z tej, z tej szkoły i spotkałam tego pana, którego spotkałam na samym początku i powiedział, że Tomo czeka w parku, że udało im się właśnie go zhaczyć w drodze właśnie do domu. I jak przebiegałam przez park, żeby jakby najszybciej dotrzeć właśnie do Tomo, to ta pani, która podsłuchiwała moją rozmowę właśnie z tą jego koleżanką, już do mnie krzyczała, żebym nie biegła, że dziecko się znalazło, że nie ma żadnego problemu, że mam się nie stresować. I udało mi się właśnie odebrać Tomo od tej pani z flagą i od tej babci. Powiedziała, że ta babcia powiedziała, że ona nie wiedziała, jak moje dziecko wygląda, ale jak już usłyszała, że, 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 to, że to chłopiec i widziała tutaj właśnie, że ze szkoły idą, to po prostu stwierdziła, że pójdzie zapytać i go zaczepił, e, za, ich zaczepiła. Zaczepiła też tego pana, żeby po prostu poczekał w drugim miejscu, żeby przekazać mi informację, że Tomo się znalazł i nie ma żadnego problemu. Że jestem pod ogromnym wrażeniem, jak tutaj działa e, społeczna, tutaj o, okoliczna grupa babć i dziadków, bo nie dość, że oni są bardzo pomocni, są bardzo mili, E, to są bardzo dobrze zorganizowani, bo to była chwila, moment i już Tomo był nagle znaleziony, chociaż on się nie zgubił, e, ale przynajmniej udało się go bardzo szybko właśnie namierzyć. E, a powiem Wam, że ta droga ze szkoły do naszego domu nie jest jakoś specjalnie skomplikowana i nawet nie wiem i nie rozumiem, jak, w jaki sposób my po prostu żeśmy się e, minęli, że ja go nie spotkałam pod e, budynkiem szkolnym. Nie mam pojęcia, jak to do tego doszło, e, ale na przykład właśnie takie sytuacje, gdzie trzeba porozmawiać, jeżeli trzeba zaczepić kogoś, zapytać, poprosić o pomoc, są mega pomocne i naprawdę bez nauki języka nie jesteśmy w stanie tego zrobić, a jeśli na przykład przychodzi jeszcze bardzo silny stres, to naprawdę w niektórych przypadkach nie da się czasami wysłowić. A tutaj akurat właśnie pomogło to też to, że ja jestem tutaj lokalnym obcokrajowcem i większość osób, które mieszka tutaj w okolicy, e, mnie kojarzy i te osoby właśnie z flagami też mnie kojarzą, bo bardzo często właśnie e, je mijałam, kiedy Tomo jeszcze chodził do przedszkola i zawsze mówiliśmy dzień dobry i teraz tak się zdarzyło właśnie, że te osoby prowadzą Tomo tutaj e, teraz do, dom, do domu. Więc e, ja Wam powiem, że naprawdę, jeśli kiedyś zdecydujecie się mieszkać w obcym kraju, to naprawdę postarajcie się uczyć języka. Ja wiem, że czasami jest ciężko, że czasami się nie chce, że czasami są inne obowiązki, ale nie trzeba się porównywać do innych, tylko trzeba po prostu robić to po swojemu, po, w swoim tempie, bez żadnego stresu. To nie są wyścigi, ale naprawdę z czasem zauważycie, że są różne rezultaty, czasami większe, czasami mniejsze, ale po prostu po jakimś czasie będziecie czuć, że jest jakiś właśnie przeskok, jeśli chodzi o, o naukę. I ja na przykład, i to zauważam u siebie, bo teraz na przykład przez to, że cały czas muszę pilnować zadań domowych Tomo, patrzeć na te kartki, rozczytywać, co tam jest napisane, to coraz leci, lepiej na przykład idzie mi z czytaniem oraz rozpoznawaniem znaków kanji. E, jest to bardziej płynne, a u Tomo na przykład zauważyłam to, że jego nauka literek czy hiragany też wychodzi mu coraz lepiej. E, ćwiczymy literki, ćwiczymy czytanie i wychodzi po prostu po troszku e, lepiej. Jest to naprawdę bardzo długi proces e, i ja tylko mówię, że po prostu nie można się poddawać, że trzeba bardzo dużo rzeczy wyjaśniać cierpliwie, na spokojnie, bo ten stres jakby nic, nic do, dobrego nam nie przyniesie. Mam nadzieję, mam nadzieję, że mniej więcej udało mi się określić, jak wygląda u nas ta e, sytuacja u nas w domu. Nie wiem, czy udało mi się wszystko tutaj zawrzeć, ale naprawdę ciężko jest mi się teraz e, skupić, bo w połowie jestem e, gdzie indziej. E, zastanawiam się, czy jeśli napiszę na komunikator swojej nauczycielki, to czy jej mąż zobaczy tą wiadomość, żeby po prostu dowiedzieć się, e, na jakim cmentarzu leży, żeby pójść ją odwiedzić. E, czy będę musiała się komunikować przez e, inną nauczycielkę, bo ja jakby jej męża, e, swojej sensei męża nigdy nie spotkałam, tylko widziałam go na kilku zdjęciach. A też właśnie chciałabym pójść i odwiedzić, położyć tego kwiatka albo zapalić te kadzidełko. Więc mam nadzieję, że się nie obrazicie za, za mój stan. Jeśli powiedziałam coś niejasno, to po prostu piszcie pytania, pytajcie śmiało i my się po prostu spotkamy przy kolejnym razie, ale nie wiem, czy po prostu nie wezmę sobie przerwy w nagrywaniu filmów, no bo naprawdę troszeczkę się nie czuję, więc trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa pa!